Jedną z najważniejszych umiejętności programisty, który korzysta z SQL-a i bazy danych, jest umiejętność obsługi transakcji. By więc sprawnie korzystać z SQL-a, musisz wiedzieć, czym jest transakcja, do czego służy i jak działa. I odpowiedzi na te wszystkie pytania oraz wiele innych poznasz w tym materiale. Puk, puk! Dzień dobry, z tej strony Darek Budkiewicz, witam Cię na kanale Nieinformatyk, gdzie dzielę się z Tobą sprawdzoną wiedzą i konkretnymi umiejętnościami, które pozwolą Ci zbudować karierę programisty baz danych. Pomysłodawcą tego odcinka jest użytkownik Merktor. Bardzo Ci dziękuję za propozycję. Jeśli Ty masz swoją propozycję nagrania, no to komentarz pod tym nagraniem jest idealnym miejscem, by zaproponować temat kolejnego odcinka. Zacznijmy więc od wyjaśnienia, czym jest transakcja, zarówno w kontekście części tej biznesowej oraz części technicznej. Dlaczego będę mówił o części biznesowej, to za chwilę się dowiesz. Jeszcze tylko takie małe wtrącenie. W tym nagraniu, w tym odcinku pojawi się też trochę kodu SQL, który oczywiście będziesz mógł pobrać ze strony, do której link znajdziesz poniżej tego materiału. I przechodząc już do rzeczy, czym jest transakcja. Nagranie te chciałbym zacząć od powiedzenia o rzeczy niesamowicie istotnej, fundamentalnej, o której mało kto mówi, bardzo często się o tym nie wspomina, mianowicie baza danych. Jej nadrzędnym celem ona służy do tego, żeby wspierać procesy biznesowe. To znaczy firma, decydując się na wykorzystywanie bazy danych, no robi to z tego powodu, żeby oczywiście pośrednio zarabiać dzięki bazie danych większe pieniądze. I żeby teraz baza danych spełniała swoją funkcję, to oprócz tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, tak, czyli do przechowywania danych, czyli do możliwości zapisywania danych w tabelkach i ich odczytywania, baza danych jeszcze musi wspierać transakcje. A co to oznacza? A to oznacza, że musi umożliwiać nam realizować takie procesy biznesowe, które zachodzą w takim realnej rzeczywistości biznesowej każdej firmy, po to, żeby baza danych nadawała się do użytku. Czyli jeśli na przykład jesteśmy w stanie sobie teraz wyobrazić firmę, która oferuje bilety lotnicze, no to oprócz tego, że będziemy chcieli przechowywać w bazie danych informacje, kto jest naszym klientem, jaką mamy flotę samolotów, jakie są loty między jakimi krajami, ile one trwają, baza pilotów i tak dalej, no to musimy jeszcze przecież umożliwić klientom zakup biletów. No i tu się sprawa trochę komplikuje, bo czy to będzie aplikacja na telefon, czy to będzie strona internetowa, to pod spodem każdej z takich aplikacji będzie działała baza danych. I ta baza danych musi działać w taki sposób, żeby jeśli ja na przykład zabukuję sobie, będę próbował, będę w trakcie procesu bukowania na przykład lotu i zajmę miejsce 6F, no to inna osoba, dopóki ja nie dokonam transakcji albo na przykład w ciągu 5 minut się nie wyrobię z płatnością, no to żaden inny użytkownik nie może przecież zająć mi tego miejsca. No jako nie byłoby to customer friendly, tak? Bylibyśmy trochę to może zbyt małe słowo, ale zdenerwowani, jeśli by się okazało, że po wypełnianiu formularza na koniec się okazało, że to miejsce jest zajęte. Ba, jeszcze gorzej by było, gdyby się okazało, że za nie zapłaciliśmy i się okazało, że tego miejsca już nie ma. W związku z czym baza danych oprócz takiego właśnie nazwałbym chamskiego zapisywania i przechowywania danych, musi nam również wspierać te transakcje. I z punktu widzenia bazy danych transakcja to jednostka zadań do wykonania, które możemy w całości zatwierdzić albo wycofać, czyli zbiór jakichś operacji, które albo jesteśmy w stanie w całości zatwierdzić i sprawić, że one są częścią bazy danych i są już zapisane, albo je wycofać. Z praktycznego punktu widzenia w relacyjnej bazie danych sprowadza się to do tego, że częścią transakcji są operacje z rodziny DML, czyli Data Manipulation Language, czyli operacje insert, update i delete, czyli operacje wstawiania, modyfikacji i usuwania rekordów. Czyli jeśli wykonujesz w bazie danych inserta, update'a czy delete'a, to każda taka operacja jest częścią transakcji. I teraz to od Ciebie będzie zależało, w jaki sposób tymi transakcjami będziesz zarządzał. I dlaczego to jest ważne? To jest ważne z tego powodu, że taka transakcyjność jest fundamentalną częścią większości biznesów. W związku z czym, jeśli gdzieś tam czasami słyszysz, o bazy NoSQL, te nierelacyjne wypierają bazy relacyjne, to jest to oczywiście nieprawda, a przynajmniej w tych branżach, w których ta transakcyjność jest potrzebna, bazy relacyjne póki co nie mają konkurencji i tam świetnie sobie radzą. Więc jeśli teraz szukasz też ofert pracy jako programista baz danych, jakichś języków programowania w relacyjnych bazach danych, to zobaczysz, że znaczna część tych ogłoszeń o pracę dotyczy rynku bankowości, ubezpieczeń czy telekomunikacji, ponieważ tam ta transakcyjność jest potrzebna. I takim przykładem właśnie transakcji w życiu biznesowym, oprócz tego, że jak jest bukowanie jakiegoś lotu, no to może być też na przykład wykonywanie przelewu. To jest taki podręcznikowy przykład, ale on świetnie oddaje ideę transakcji w bazie danych. Czyli jeśli Ty na przykład kupujesz mój kurs programowania i płacisz mi 500 zł, to transakcja, uproszczając oczywiście, bo w rzeczywistości przelewy w systemach bankowych to jest dużo bardziej skomplikowane niż dwa update'y, ale jesteśmy sobie w stanie wyobrazić na zasadzie robimy update, gdzie piszemy zupdate'uj Twój stan konta i Twój nowy stan konta to minus 500, a mój plus 500. I teraz transakcja musi zadziałać w taki sposób, że albo Tobie zabrało 500 zł i mi dało, albo nie wykonaliśmy nic. Czyli sytuacja, kiedy Tobie zabrało, a mi na koncie nic nie przybyło, jest bardzo słaba, bo gdzieś zginęło Ci 500 zł. Druga sytuacja może z punktu widzenia klienta byłaby fajna, czyli Tobie nie ubyło, a mi przybyło i masz dostęp do kursu, ale straciłby bank, więc też sobie na to nie może pozwolić. Dlatego właśnie transakcyjność jest tak istotna, bo ona wspiera taką kluczową, fundamentalną dziedzinę, znaczy fundamentalny proces biznesowy, większości firm, dlatego te bazy transakcyjne są wspierane od strony informatycznej przez relacyjne bazy danych. Oprócz tego, że już wiemy, że to jest jakaś operacja DML, każda transakcja w bazie danych spełnia wymagania ACID. Cztery takie literki A, C i D, które łączą się w wyraz kwas, możesz to tak sobie skojarzyć. I w rzeczywistości każda z tych literek to jest skrót od słowa angielskiego. A od atomicity, czyli atomowość, C od consistency, czyli spójność, I od isolation, co oznacza izolację, i D od durability, czyli trwałość. I teraz co w praktyce oznaczają te literki ACID? Atomowość oznacza, tak jak na początku mówiłem, jednostkę pracy do wykonania w bazie danych, taką integralną jednostkę. To znaczy, jeśli w skład transakcji wchodzi 5 operacji DML, bez względu na to, czy to będą same inserty, update'y, delete'y, czy kilka poleceń takich, kilka takich, to albo wykonamy i zatwierdzimy te 5 transakcji, albo wrócimy do stanu sprzed wykonania pierwszego polecenia wchodzącego w skład transakcji. Więc to oznacza atomowość. Wszystko albo nic. Druga literka, czyli consistency, spójność, oznacza, że stan danych w bazie przed transakcją i po transakcji jest spójny. Czyli jeśli ty masz 4000 i ja mam 4000, to po dokonaniu przelewu ty masz 3,5, a ja mam 4,5. W związku z czym w obu sytuacjach nie wygenerowaliśmy jakichś pieniędzy w procesie biznesowym, których byśmy nie rozumieli, skąd się wzięły, czyli w dalszym ciągu obie te sytuacje są akceptowalne, z punktu widzenia danych są spójne i transakcja to właśnie wspiera, że dzięki temu, że ta transakcja jest między innymi atomowa, no to też dane te są spójne i nie mamy tutaj żadnych niejednoznaczności. I od isolation oznacza izolację, to znaczy fakt wrażenia, że każda transakcja jest jakby od siebie odizolowana. W praktyce to tak nie wygląda, znaczy w praktyce, w rzeczywistości gdzieś niskopoziomowo, oczywiście te transakcje są na różnych poziomach od siebie zależne, ale my korzystając, czy jako użytkownik techniczny z SQL Developera, czy użytkownik nietechniczny typu klient biura podróży z aplikacji czy strony internetowej, on ma wrażenie, że on działa sam. On nie widzi na przykład na locie, na których jest 150 miejsc, 15 tysięcy innych osób, które jednocześnie próbują kupić miejsce na ten sam samolot, na tą samą trasę, tą samą datę, być może nawet kilka osób na te samo miejsce, bo ma wrażenie, że pracuje sam i dzięki temu, że tak to jest skonstruowane, no to mamy takie customer friendly wrażenie, że wszystko działa sprawnie i rzeczywiście oczywiście tak jest, ale fakt jest taki, że w tym samym czasie tych zapisów do bazy danych może być kilkanaście, kilkaset tysięcy, w zależności oczywiście od wielkości bazy danych, więc ta izolacja jest potrzebna do tego, żebyśmy właśnie mieli takie pozytywne odczucia tego, że nikt nikomu nie przeszkadza, każdy pracuje we własnym ogródku, co w rzeczywistości jest zaimplementowane dzięki skomplikowanym mechanizmom, o których więcej opowiem na koniec tego nagrania. No i na koniec trwałość, a trwałość oznacza tyle tylko, że po zatwierdzeniu transakcji tych danych już nie stracimy, czyli jak zatwierdziłeś transakcję, jak napisałeś commit, Jak to zatwierdziłeś, to te dane są zapisane na dysku i jak Ci odetnie teraz zasilanie, utracisz prąd, to tych danych nie stracisz. Oczywiście, no, jeśli dane zapiszemy wyłącznie na jednym dysku, nie są one zreplikowane, no to jest to oczywiście możliwe, że po zapisaniu transakcji, jak dysk Ci padnie, nie masz żadnego backupu, kopii zapasowej, to stracisz tą informację, ale mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi, że jeśli zatwierdziłeś transakcję, to ona jest trwale zapisana na dysku, nie gdzieś w pamięci tymczasowej i ona nie zostanie utracona. Przejdźmy teraz do ekranu mojego komputera, gdzie pokażę Ci w praktyce więcej.
Żeby zaprezentować Ci przykład transakcji, potrzebujemy stworzyć tabelę. Oczywiście użytkownik, na którego będziesz zalogowany, nie ma żadnego znaczenia. Ja korzystam z użytkownika sklep, którego możesz kojarzyć z kursu SQL z YouTube'a. Możesz też korzystać z dowolnego innego użytkownika, który będzie w stanie i będzie miał uprawnienia do tworzenia tabeli, zapełniania jej danymi. Czyli tworzymy sobie tabelę. Tabela stworzona. Zapełnijmy ją danymi. Jeszcze tego nie omawiam, bo to też jest de facto przykład transakcji. I gdy wykonamy sobie selecta, to widzimy, że mamy dwa rekordy z Kowalskim i Nowakiem. Jeden ma 1000 zł, drugi 2000. I teraz zaprezentuję Ci przykład transakcji, czyli jak już mówiłem, może to być jakakolwiek operacja z rodziny DML, czyli insert, update, delete. Ja zdecydowałem się na przykład ten standardowy z przelewem, czyli pan Nowak przesyła pieniądze panu Kowalskiemu, czyli żeby zaimplementować taką transakcję, piszemy dwa update'y. Jeden update, który zmieni stan konta pana Kowalskiego, podniesie je o 300 i drugi, który obniży stan konta pana Nowaka o 300 zł. Oczywiście musimy zwrócić uwagę na to, żeby w odpowiednim miejscu pisać commit, to znaczy tutaj commita nie możemy napisać z tego powodu, że mogłoby to oznaczać, że jeśli ta operacja zostałaby zatwierdzona, to teraz to już jest w tym miejscu druga transakcja. Jeśli ona by się nie udała, to mogłoby się okazać, że Kowalskiemu 300 zł przybyło, a nie ubyło Nowakowi, co jak już omawialiśmy, nie jest dobrym rozwiązaniem, więc tego commita musimy się pozbyć. I co to też ważne, to chciałem Ci pokazać, że jak otworzymy sobie drugie okno SQL Developera, nawet tego samego użytkownika, nie musi być inny, i wykonamy sobie takiego selecta, no to widzimy, że Kowalski i Nowak mają kolejno 1000 i 2000 zł. I teraz zobacz, jeśli chodzi o atomowość. Zacznijmy od atomowości, od skrótu ACID. W tej atomowości chodzi o to, przy zarządzaniu transakcjami, żebyś potrafił w odpowiedni sposób, albo konkretniej mówiąc w odpowiednim miejscu umieszczać instrukcję commit i rollback. Commit zatwierdza transakcję, rollback ją wycofuje. Czyli jak już widziałeś przed chwilą, tutaj commita nie możemy dać i gdy wykonamy teraz taką instrukcję, zupdate'owaliśmy dwa rekordy. Gdy ja wykonam selecta, to widzę dane 1300, 1700, czyli panu Kowalskiemu zmienił się stan konta z 1000 na 1300, a Nowakowi z 2000 na 1700. Natomiast zobacz ciekawą rzecz odnośnie spójności.
Druga sesja, zupełnie oddzielne połączenie z bazą danych, widzi dane sprzed transakcji. Dlaczego tak jest? Ponieważ ta transakcja, dopóki nie zostanie zapisane polecenie commit ani rollback, albo ewentualnie tutaj sobie nie klikniemy, jest niezatwierdzona, a wtedy wszystkie inne sesje widzą stan sprzed transakcji. To jest ta spójność, tak? Czyli albo widzimy, że jeden ma 1000 zł, drugi 2000, albo widzimy, że jeden ma 1300, a drugi 1700. Dzięki temu dane w bazie danych cały czas są spójne. Oczywiście dlaczego, jak to się dzieje, że ja wykonuję taki select i widzę takie dane, ktoś wykonuje ten sam select i widzi inne dane. No w praktyce jest to zaimplementowane dzięki między innymi danym undo. Więcej o tym powiem w odcinku, który nagram i będzie dotyczył architektury bazy danych. Natomiast na ten moment tak krótko tylko wspominając, żebyś miał poczucie tego, że zostawiłem Cię z jakąś wiedzą, a nie tylko o czymś krótko wspomniałem. Dane undo, pliki undo to są pliki, które przechowują dane o niezatwierdzonych transakcjach. Ponieważ jeśli teraz ja wykonuję selecta z tabeli stany kont, no to musi być miejsce w bazie danych, czyli te pliki, z których ja będę w stanie odczytać informacje o aktualnej transakcji i musi być też miejsce dla wszystkich pozostałych użytkowników, którzy tej transakcji jeszcze nie widzą. W związku z czym skoro muszą być dwa miejsca, no to oprócz tych danych, z których normalnie korzystamy, z tych data file'i, z plików danych, które przechowują dane w tabelach, musi też być jeszcze miejsce, gdzie będziemy przechowywać tymczasowo dane. Tymczasowo to znaczy do momentu zatwierdzenia bądź wycofania transakcji. Więc w bazie danych, w architekturze bazy danych są takie pomocnicze pliki, które przechowują właśnie dane o niezatwierdzonych transakcjach. I teraz zobacz, że gdy dam commit, no to już widzimy dalej tutaj 1300, 1700, nic się nie zmieniło. Natomiast druga sesja już teraz widzi poprawione dane, no bo teraz skoro dane są zatwierdzone, to prędzej czy później trafią do plików danych, do data file i teraz obie sesje korzystają z danych, które zostały już zatwierdzone, więc literka D, durability, właśnie oznacza to, że po zatwierdzeniu transakcji, w momencie, kiedy tu napisaliśmy commita, już nam nie grozi nic, nie mamy ryzyka tego, że te dane utracimy. Czyli podsumowując jeszcze raz, atomowość sprowadza się do tego, żebyś w odpowiednim miejscu był w stanie pisać commit rollback. Oczywiście tych poleceń może być więcej, więc musisz rozumieć na poziomie takim biznesowym, co dane polecenie oznacza, żeby wiedzieć, jak podzielić te transakcje, które operacje są od siebie niezależne, a które muszą być nieodłączną częścią jakiejś większej transakcji. Jeśli chodzi o spójność, to spójność jest zachowana właśnie, jak widziałeś, po części dzięki danym undo, ale po części również między mechanizmowi blokowania, co ma też jest związane z izolacją, bo zobacz, że jeśli jako użytkownik teraz system, dlaczego użytkownik system? No po prostu muszę mieć użytkownik, który będzie miał uprawnienia do tych obiektów. Tu chcę Ci pokazać selecta, który teraz nic nie zwraca. Za chwilę się to zmieni. Jakbyś miał problem z zrozumieniem tego selecta, bo nie będę go omawiał, to daj mi proszę znać to w komentarzu, to wyjaśnię Ci, co będziesz chciał wiedzieć. Ten select w skrócie zwraca informacje o zablokowanych w bazie danych obiektach. I teraz zobacz, że gdy wykonam update'a, Nie zatwierdzam go, to gdy wykonam sobie teraz selecta, to widzę, że obiekt taki jak tabela o nazwie stany kont w schemacie sklep jest zablokowana. Mam tu ID sesji, która blokuje, nazwę użytkownika, tam nazwę komputera. I teraz właśnie dzięki mechanizmowi blokowania raz po pierwsze mamy spójność danych, spójność transakcji, bo inna sesja, inny użytkownik nie mógłby teraz update'ować tego rekordu, dopóki ja nie skończę swojej transakcji, więc jeśli gdybyś chciał napisać takie polecenie gdzieś w innej sesji, to byś miał komunikat błędu, albo najpierw byś czekał, czekał, miałbyś wrażenie, że polecenie się bardzo długo wykonuje, bo dopóki ja nie zwolnię blokady, ty nie będziesz w stanie tego rekordu równolegle w tym samym czasie modyfikować. No a po drugie to ma też wpływ na izolację, bo okej, z jednej strony ja mówiłem, mamy takie wrażenie, że jesteśmy totalnie odseparowani od innych i każdy pracuje sam we własnym ogródku. No w praktyce jednak jeśli się zdarzy taka sytuacja, że jednocześnie dwie, trzy albo i więcej osób będzie chciało wykonać jakąś instrukcję na tej samej danej, no to wtedy znowu tu wewnętrzny mechanizm blokowania rekordów w bazie danych się odezwie i nam uniemożliwi taką pracę, więc wtedy może nie będziemy mieli do końca wrażenia, że okej, działamy w bazie danych sami. Natomiast no jest to konieczne, tu zawsze jest trochę kompromis między spójnością danych i tego, że te dane są spójne, bo jakby wiele osób mogło je modyfikować równolegle, to prędzej czy później mielibyśmy problem, a współbieżnością, tak? Współbieżność oznacza, jak dużo osób jednocześnie jest w stanie z bazy danych korzystać i dopóki nie wchodzimy sobie w drogę, no to ten mechanizm blokowania nie ma co robić, ale on oczywiście w tle cały czas czuwa po to, żebyśmy właśnie problemów ze spójnością danych nie mieli. Zapraszam Cię jeszcze do podsumowania.
Oczywiście to, o czym Tobie dzisiaj powiedziałem, to jest jedynie wierzchołek góry lodowej, ponieważ ok, commit, rollback to jest fundament, coś, bez czego nie jesteśmy w stanie zatwierdzić ani wycofać transakcji. Natomiast z transakcjami są jeszcze związane rzeczy trochę bardziej niskopoziomowe, związane z danymi undo, z plikami redo, z rodzajami mechanizmu blokowania, bo bazę danych jesteśmy w stanie blokować na różne sposoby, a w zasadzie te dane możemy blokować rekord, tabelę w różnych modelach blokowania. Mamy również poziomy izolacji, którymi jesteśmy w stanie sterować. Możemy oznaczać transakcje dzięki instrukcji set transaction. Natomiast w tym kilkunastominutowym filmiku nie byłem w stanie pokazać Ci wszystkiego, więc jeśli więcej wiedzy na ten temat Cię interesuje, to gorąco zachęcam Cię, żeby zapisać się na newsletter, ponieważ nagrania na YouTubie publikuję raz na jakieś 3 tygodnie, przynajmniej aktualnie tak jest. Natomiast na newsletterze dzielę się z Tobą wiedzą tydzień w tydzień i w każdą środę wysyłam prosto na Twoją skrzynkę wiadomości, o których mogę nie powiedzieć tutaj, no bo nie jestem w stanie po prostu na każdy temat nagrać nagrania. I przypominam też, że nagrałem dwa bardzo wartościowe nagrania, z których dowiesz się, czym jest normalizacja w bazie danych oraz po jaką książkę sięgnąć, żeby nauczyć się programowania w PL/SQL od zupełnych podstaw. Kliknij teraz w ekran, który widzisz u siebie na komputerze, to przeniesiesz się bezpośrednio do tego materiału. Udanego przetwarzania danych w bazie. Cześć!